Powołanie lidera biznesu. Takie, jeśli pozwolicie, trzy proste myśli, może coś otworzą przed wami w refleksji dzisiejszej. Daj Boże, może nie będą tylko zajmowaniem waszego czasu. Pierwsza myśl jest taka, że chrześcijaństwo zna właściwie tylko jedno powołanie. I tym jednym, jedynym powołaniem, jakie zna chrześcijaństwo, to jest powołanie do miłości. Wszystko inne jest formą. I w różny sposób to zasadnicze powołanie do miłości chrześcijanin wypełnia. Myślę, że można powiedzieć, to powołanie jest wpisane w naszą naturę stworzoną przez Boga. My jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga. A Bóg jest miłością. W szczególny sposób jest miłością przez to, że w swoim życiu wewnętrznym jest wspólnotą osób. To jest dla nas trudna tajemnica do przeniknięcia. Raczej klękamy przed nią z adoracją niż rozumiemy, ale Bóg jest wspólnotą osób. I co pokazuje, że człowiek też realizuje się w pełni we wspólnocie osób. Więc jest gdzieś rzeczywiście miejsce w tym realizowaniu siebie na doświadczenie relacji z drugimi. Te relacje różnie przebiegają, ale jeśli ktoś myśli o sobie jako o liderze, to przecież lider ma tylko wtedy sens, jak pracuje z innymi. To jest oczywiste. W każdym razie to jest zasadnicze, że jakiekolwiek powołanie, jakąkolwiek drogę życiową człowiek odnajduje, to ono się mieści ostatecznie w tym jednym, jedynym, pierwotnym powołaniu człowieka, jakim jest powołanie do miłości. <clears throat> Druga myśl. Powołanie to jest zawsze wydarzenie. Nie jest tylko tak, że powołanie to są powiedzmy takie czy inne predyspozycje, jakie człowiek ma. Nie wystarczy mieć na przykład, nie wiem, ducha przywódczego, żeby być liderem. Nie wystarczy mieć predyspozycję do tego, żeby być ojcem. Nie wystarczy mieć nawet pragnienia w tym kierunku.
Nawet bardzo głębokie i głębokie potrzeby, żeby ojcostwo było faktycznie powołaniem w naszym życiu. <clears throat> Powołanie to jest zawsze wydarzenie. Człowiek, który chce patrzeć na swoje życie w kategoriach powołania, musi patrzeć bardzo wyraźnie na życie dookoła. Na wyzwania, jakie przynosi no, świat, w którym żyje. Nie? Ja myślę, że w taki sposób o powołaniu zwłaszcza myślano w starożytności, a już w szczególności w starożytnym Kościele. Tu jest ksiądz profesor Żelazny, nie mogę się przy nim mądrzyć, bo on jest patrolog, a ja tam, co tam. Ale w starożytności, jeśli Kościół miał potrzebę i akurat się zaplątał taki człowiek jak Ambroży, bo przechodził obok, to mu mówili, będziesz biskupem. I nikt się go nie pytał, czy on ma na to ochotę, czy nie, tylko Kościół miał potrzebę. On miał owszem w sobie predyspozycję, ale jego powołanie nie rodziło się stąd, że on tam, nie wiem, bez przerwy wiercił się w sobie i przeglądał te swoje predyspozycje i talenty, co tam ma, co tam ma i kim by on ostatecznie nie mógł to być, tak? Tylko powołanie przychodzi z potrzebami społeczeństwa, w którym żyjemy. I to jest niesłychanie istotne, bo może być tak, że człowiek bez przerwy medytuje, co jest jego powołaniem, a świat dookoła, najbliższy, krzyczy konkretnymi potrzebami, zrób to i to i to, ale on tego nie robi, bo on w sobie siedzi bez przerwy i się zastanawia, co tam ma. Nie? Ośmielam się stwierdzić, że ktoś taki kompletnie nie wie, co to jest powołanie. Więc nie wystarczy mieć predyspozycje wewnętrzne i takie czy inne uzdolnienia, żeby od razu mieć powołanie w tym kierunku. Nie? Myślę, może być nawet nieraz i tak, i to będzie trzecia myśl, że to wyzwanie, które przychodzi z zewnątrz i człowiek je podejmuje, też jeśli je podejmuje w sposób odpowiedzialny, no to wymusi na nim rozwój pewnych predyspozycji, umiejętności i talentów, jeśli chce być odpowiedzialny. A to, co jeszcze ważniejsze w tym, to jest to, że w ten sposób przeżywane powołanie jest zawsze też łaską. Jest zawsze wtedy też łaską. Znaczy, jeśli mówimy językiem wiary, jeśli Bóg pokazuje nam zadania, to też z reguły uzdalnia nas do ich wypełnienia. I to uzdolnienie ostatecznie to nawet nie są takie czy inne talenty, tylko to jest doświadczenie wspólnoty z Nim, komunii z Nim i w tej komunii człowiek potrafi nieraz robić rzeczy, o których by się sam nigdy nie podejrzewał, że potrafi. Więc takie trzy krótkie myśli na temat powołania. Powołania. Do miłości przez wydarzenia i z łaską. I z łaską. Nie tylko w oparciu o siebie i o swoje takie czy inne talenty.